Witajcie! Wszyscy słyszeliśmy o Reiki. Dla jednych to relaks, dla innych może placebo. Ale co jeśli powiem, że istnieją twarde, naukowe dowody na jego skuteczność?
Dowody, które wykraczają daleko poza subiektywne odczucia.
Dokładnie. W tym głębokim zanurzeniu przyjrzyjmy się badaniom klinicznym na ludziach i zwierzętach, skupimy się na mierzalnych wskaźnikach, gojeniu ran, bólu, stresie.
Czyli na konkretach.
Tylko na konkretach. Dobrze, to rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Żeby w ogóle zacząć o tym mówić w kontekście nauki, trzeba, no wiesz, odejść od ezoteryki.
Mhm. Nasze źródła wskazują tu na takie pojęcie – fizjologia biopola. Brzmi może skomplikowanie, ale chodzi o badanie mierzalnych pól elektromagnetycznych, które generuje nasze ciało, głównie serce i mózg.
Tak, co ważne, nawet amerykańskie Narodowe Centrum Zdrowia Komplementarnego klasyfikuje Reiki właśnie jako terapię biopola. To już nadaje temu jakieś naukowe ramy.
Ta zmiana perspektywa jest absolutnie kluczowa. A to, co jest tutaj y, fascynujące, to fakt, że w weryfikacji takich terapii złotym standardem stają się badania na zwierzętach.
Dlaczego akurat na zwierzętach?
Bo zwierzę nie ma przekonań, nie ma oczekiwań, nie działa na nie efekt placebo. To pozwala zbadać, wiesz, czysty, biofizyczny wpływ terapii.
I tu, mam wrażenie, dochodzimy do czegoś, co naprawdę daje do myślenia. Mam na myśli ten y, przełomowy eksperyment doktor Ann Baldwin na szczurach.
A, tak, ten z hałasem, dokładnie. Sytuacja była taka. Szczury wystawiono na głośny, stresujący hałas. Skutek? Uszkodzenia naczyń krwionośnych w jelitach. Ale wyniki były zdumiewające. Grupa, która otrzymała prawdziwe Reiki, miała znacząco mniejsze uszkodzenia.
Ale kluczowa jest tu grupa kontrolna, prawda?
No właśnie, bo stworzono też grupę, która dostała tak zwane pozorowane Reiki.
Czyli mm, co to dokładnie znaczy, pozorowane?
To znaczy, że do zwierząt podeszły osoby nieprzeszkolone w Reiki, ale poinstruowano je, żeby naśladowały dokładnie te same ruchy dłoni. I wiesz, co się okazało?
Domyślam się, ale powiedz.
Absolutnie żadnej poprawy. Wyniki były tak samo złe, jak u szczurów, którym nie zrobiono nic. To, wiesz, obala tezę, że chodzi tylko o uspokajającą obecność człowieka, czy...
Czy o ciepło jego dłoni? Niesamowite. Czyli nie chodzi o sam gest.
Musi tu działać jakiś inny, specyficzny czynnik.
Skoro mamy tak solidne podstawy, to czy widzimy podobne efekty w praktyce, na przykład w weterynarii?
Tak. I to w bardzo konkretnych, mierzalnych zastosowaniach. Jest świetny przykład z chirurgii. Zrobiono badanie na sukach po sterylizacji.
Mhm.
Te, które dostały Reiki po operacji, odczuwały znacznie mniej bólu.
A co za tym idzie, nie wymagały dodatkowej morfiny w przeciwieństwie do grup kontrolnych.
Chwila, czyli mówimy o sytuacji, w której zastępujemy silny opioid czymś, co nie ma skutków ubocznych. To już nie jest subiektywne poczucie spokoju, to twardy wynik kliniczny.
Dokładnie. A to nie wszystko. Weźmy zachowanie. U psów schroniskowych, które często cierpią na silny lęk, sesje Reiki prowadziły do mierzalnego spadku poziomu kortyzolu, czyli hormonu stresu.
Tak.
Mniej agresji, mniej lęku. To wprost przekładało się na ich szanse na adopcję. Okej, wyniki u zwierząt są naprawdę trudne do podważania, ale kluczowe pytanie zawsze brzmi, czy to przekłada się na ludzi? Jak najbardziej. Jedno z badań dotyczyło pacjentów z ograniczoną ruchomością barku. Grupa otrzymująca Reiki uzyskała poprawę zakresu ruchu średnio o dwadzieścia stopni.
A grupa ze standardową fizjoterapią?
Poprawa o dwanaście stopni. Różnica jest znacząca. Ale jeszcze bardziej spektakularne dane mamy z gojenia ran. Po ośmiu dniach w grupie leczonej energetycznie rany zamknęły się w dziewięćdziesiąt trzy i pół procent.
A w grupie kontrolnej?
Tylko w sześćdziesiąt siedem i trzy procent.
Dobrze, mamy te wszystkie imponujące wyniki, ale co tak naprawdę się dzieje w ciele? Jaki jest mechanizm? Czy jest jakiś biologiczny przełącznik, który Reiki aktywuje?
Wszystko wskazuje na autonomiczny układ nerwowy. Wygląda na to, że Reiki stymuluje nerw błędny. To jest jak taka główna dźwignia w naszym ciele.
Przełącza nas ze stanu stresu.
Czyli z trybu walcz lub uciekaj w tryb odpoczywaj i regeneruj. Dopiero w tym drugim stanie organizm może skutecznie się, no wiesz, samo naprawiać.
A są na to mierzalne wskaźniki?
Oczywiście wzrost zmienności rytmu serca, spadek kortyzolu. A najnowsze badania na myszach pokazują nawet wpływ na ekspresję genów związanych ze stanem zapalnym w mózgu.
Podsumowując, dowody naukowe, zwłaszcza te ze świata zwierząt, mocno sugerują, że efekt Reiki to coś więcej niż placebo. Ma mierzalny, fizjologiczny wpływ, przyspiesza gojenie, redukuje ból, łagodzi stres.
I to wszystko rodzi jedno, ostatnie ważne pytanie. Zostawię z nim naszych słuchaczy.
Słucham?
W podwójnie ślepym badaniu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykazano, że Reiki wysyłane na odległość skutecznie zmniejszało ból przewlekły u starszych psów. Właściciele nie wiedzieli, w której grupie jest ich zwierzę.
Czyli ani oni, ani weterynarze nie wiedzieli, kto dostaje terapię, a kto placebo.
Dokładnie. I teraz pytanie. Jeśli działanie terapeutyczne można zaobserwować bez jakiegokolwiek fizycznego kontaktu, to co to tak naprawdę sugeruje na temat natury komunikacji i regulacji w systemach biologicznych?